Oraz zachowanie dystansu 1,5 metra od innych osób. Zalecamy dokonywanie płatności bezgotówkowo.
Chwała Jezusowi Chrystusowi.
Możliwość robienia zakupów online na stronie drogeria.pl.
Najdrożsi, dzisiaj jest dzień łaski, dzisiaj jest dzień zbawienia. Pan Jezus mówi: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni jesteście, a ja dam wam ukojenie. Przyjdźcie i napijcie się żywej wody, po której nigdy pragnąć nie będziecie. Kochani, Chrystus pokonał szatana. Jezus na krzyżu Golgoty zmiażdżył głowę węża. Szatan przychodzi po to, aby kraść, zarzynać i wytracać, a Jezus objawił się po to, aby zniweczyć dzieło diabelskie. Widzimy różne tragedie na ziemi, wojny, śmierć, kataklizmy. Ale Jezus daje rozwiązanie osobiste dla człowieka, niezbiorowe. Przyjdź do Niego dzisiaj i zaczerpnij ze zdrojów zbawienia. Chrystus otwiera drzwi do nieba, których nikt nigdy nie zamknie. Jeśli osobiście zaufasz Jezusowi, to nawet wojna nie może być dla ciebie straszna. Psalm 27 mówi: Pan światłością moją i zbawieniem moim, kogóż bać się będę? Pan ochroną życia mego, kogóż mam się lękać? Gdy nacierają na mnie złoczyńcy, aby pożreć moje ciało, są oni moimi wrogami i nieprzyjaciółmi, potkną się i upadną. Choćby rozbili przeciwko mnie obozy, nie ulęknie się serce moje. Choćby wojna przeciwko mnie wybuchła, nawet wtedy będę ufał. Najdrożsi, największa wojna w historii ludzkości, jaka miała miejsce na tej ziemi, uwaga, to była wojna na krzyżu Golgoty. Jezus pokonał Antychrysta. Jezus zmiażdżył największego prawdziwego wroga ludzkości, szatana. Jezus umarł i po 3 dniach zmartwychwstał. Krew Jezusa daje życie. Krew Jezusa daje zbawienie. Nie lękamy się niczego. Dlaczego? Pan Jezus powiedział, nigdy się niczego nie bój. Ja będę z tobą zawsze i wszędzie. Nigdy cię nie zostawię, nigdy cię nie opuszczę. Nie boimy się wrogów, nie boimy się potęg militarnych, ale to jest błogosławieństwo dla wierzących. Dlatego, że my mamy życie wieczne. Niewierzący człowiek ma się czego bać. Świat ma takie powiedzenie, tylko głupi się nie boi. A Biblia mówi, nigdy się niczego nie bój, zaufaj Jezusowi. Ja ufam Jezusowi, od 15 lat prowadzę misje chrześcijańskie i nie boję się nikogo i niczego. Ale to nie jest zasługa, że ja jestem taki kozak. Nie, ja ufam Królowi Królów i Panu Panów, Jezusowi. To Jezus daje mi siłę. Nie boję się, bo On jest ze mną.
Święta krew Jezusa dała mi Ducha Bożego, jestem wypełniony Duchem Świętym i mam moc z nieba. Duch Święty to duch mocy, miłości i zdrowego umysłu. I dzięki łasce Boga mam takiego ducha. I nie lękam się wrogów, nie lękam się śmierci, nie lękam się niczego, bo Chrystus pokonał śmierć. I powiedział, nigdy cię nie zostawię, nigdy cię nie opuszczę. Dlaczego to głosimy? Żeby was zainspirować do głębokiej wiary w Jezusa. Tylko On jest zbawieniem. Bez Jezusa nie masz pewności jutra. Nie wiesz, co się stanie jutro w twoim życiu. Ale Chrystus mówi, ja będę cię błogosławił na całą wieczność. On jest fundamentem naszego życia, więc możemy śmiało iść przez życie drogą do raju, nie bać się śmierci, nie bać się wojen, nie bać się nikogo. Głosiłem Ewangelię w Afryce, w Nigerii, gdzie mordują muzułmanie chrześcijan. I nie bałem się. Nie bałem się dlatego, że Jezus był ze mną. I głosiłem w więzieniach, głosiłem na ulicach, głosiłem w różnych miejscach. Chrystus daje mi siłę z nieba, jakiej nie zna ludzkość. Kiedyś trenowałem sztuki walki przez wiele lat. Służyłem w wojsku, jeździłem na obozy działań specjalnych komandosów, ale to nie usunęło strachu z serca. Człowiek się bał, że może zginąć, ale gdy poznałem Jezusa, to całkowicie uwolnił mnie od lęków. Dzisiaj się nie boję, bo mam wielkiego Boga w swoim życiu, wszędzie, zawsze. I kochani, chcemy was błogosławić dobrą nowiną z nieba. Dobra nowina mówi, Jezus zbawia, uwalnia i uzdrawia. Więc czytajcie, kochani, Biblię, zaufajcie Ewangelii, która jest mocą Boga ku zbawieniu każdego, kto uwierzy. Zaufajcie tej potędze Ewangelii Jezusa Chrystusa. Jezus jest drogą, Jezus jest prawdą, Jezus jest życiem. Alleluja!